Podczas twojej adaptacji do diety carnivore, jaki miałeś stosunek do smaku, jedzenia ciągle tego samego? Czy to był duży problem dla ciebie?
Bardzo fajne pytanie zadałeś. Bardzo fajne pytanie, bo wiele ludzi się tego obawia. A ja powiem tak, jeśli ty zaczynasz jeść tylko i wyłącznie produkty odzwierzęce, to tak naprawdę magia jest w tym, że zaczynają ci smakować tylko i wyłącznie produkty odzwierzęce. I nawet jeśli ty codziennie będziesz jadł tylko i wyłącznie steka, to ten stek ci się nie nudzi. Oczywiście, jeśli chodzi tutaj o dietę karniwora, to też tutaj mamy różnego rodzaju odmiany, czyli mamy tą pierwszą taką najbardziej podstawową wersję, czyli Lion Diet, czyli to jest taka wersja, w której spożywamy tylko i wyłącznie wołowinę, pijemy wodę i jeszcze spożywamy sól. I rzeczywiście, jeśli chodzi o ten rodzaj diety mięsożercy, to jest taki model, który najfajniej się sprawdza wtedy, kiedy chcemy osiągnąć remisję z jakiejś na przykład choroby autoimmunologicznej, czy ogólnie jeśli mamy jakąś chorobę chroniczną i najszybciej chcemy dojść do remisji, to rzeczywiście stosujemy Lion Diet. Oczywiście nie musimy, ale jeśli ktoś ma na tyle psychicznej odporności, to gdzieś tam jak najbardziej może to zrobić. Natomiast jest jeszcze wersja ta od nosa do ogona, czyli gdzieś tam spożywamy całe zwierzęta razem z organami, czyli spożywamy także podroby, spożywamy także tkankę łączną. Także no to jest taka wersja najbardziej optymalna dla osoby, która chce tą dietę stosować już dosyć długo i gdzieś tam chce, żeby swój organizm zabezpieczyć we wszelkie różnego rodzaju mikroelementy i witaminy. Bo ja tutaj się jeszcze posłużę takim, a propos właśnie warzyw i spożywania roślin, to ja tutaj się posłużę takim fajnym wytłumaczeniem, który przedstawił Paul Saladino w swojej książce Dieta karniwora, rozszerzeniem diety ketogenicznej. To jest w sumie jak na razie jedna, jedyna książka, która jest dostępna na polskim rynku z polskim tłumaczeniem dotycząca diety mięsożercy. Jest jeszcze mój e-book, który jest gdzieś tam też w grupie darmowy do ściągnięcia, także jest mój e-book, ale jeśli chodzi o jakieś książki, to jest tylko i wyłącznie ta. No i Paul Saladino bardzo fajnie tam przetłumaczył, wytłumaczył, podzielił świat roślin i zwierząt tak jakby na dwa różne systemy operacyjne, tak? No bo wiadomo, rośliny odżywiają się materią nieorganiczną, mają inną biochemię, inne procesy niż ludzie czy zwierzęta, które odżywiają się materią organiczną i te procesy też są całkowicie inne. I chodzi o to, że przez to, że my na przykład spożywamy właśnie produkty odzwierzęce, to tak jak powiedziałam, biochemia nasza i biochemia zwierząt jest taka sama. Więc tak naprawdę to
To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już od piątku dostępna na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki.
Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. I dodatkowo wspierasz cały projekt darmowych rozmów najwyższej jakości oraz moje morale. Zostaw jeszcze subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. Cześć!